No co? No, co on tu robił? W ostatnim odcinku zabiliśmy Montiego, zniszczyliśmy bardziej Chikę. Co będzie dalej? Dowiemy się w tym odcinku. Siemaneczko wszystkim, z tej strony Maxi, dzisiaj zagramy sobie Five Nights at Freddy's Security Breach. Jest to czwarty czy piąty odcinek i dzisiaj ponownie ze mną jest moja siostra, ta jest.
Zuzia.
I skończyliśmy ostatnio w tym miejscu, gdzie musimy podejść do tego monitora i ogarnąć, o co tu chodzi. Mamy intercom, czyli kogoś będziemy musieli tutaj wzywać. Eee, tylko why i kogo? O nie! Co oni tu robią? Czyli pewnie ich będziemy musieli tutaj powzywać i tam po prostu coś będzie.
Gregory! Are you there?
Dobra, zawołajmy ich tutaj po prostu wszystkich. Eee, oni chyba poszli. Poszli? Czy nie? Tak, przyszli, dobra. No więc co teraz? Musimy... Prowadzą tam jakieś kable, to na pewno. jeden, dwa, trzy. Pójdźmy najpierw za tym, bo jest jakby oddzielony. Jakieś głosy nadal słychać, słuchajcie. Ale to standard. I coś tutaj... Był jakiś komentarz Gregory'ego. Okej, tutaj mamy pajacynki. O, możemy tu użyć tak, więc gicior.
Gregory! Are you there?
Czy one tam pójdą? Dokładnie. One tam poszły, tylko nieprzyjaciel na dwunastej. Zdejmiemy maskę. Okidoki, no i zajebiście. Teraz idziemy tutaj i możliwe, że to będzie właśnie tak kręgla, nie? Czekajcie, poczekamy. Czy się już zresetował? Chyba już tak. I dokładnie to jest ta kręgla, więc spoko. Yy, okej. Lecę dalej. Oni tam poszli, więc my pójdziemy tędy. Yy, bo tutaj chyba dało się wyjść. Czy nie? Tak, dało się. Nie, nie da, nie da się. Czy da się? Czekajcie. Nope. Ale tam się da, więc gicior. Czyli jednak się da. Yy, miejmy nadzieję, że oni będą wy-, oni zostaną sobie wyłączeni. What next? Gdzie dalej? Tu idą kolejne te, te ojeny. Ile tego tu idzie? A, bo tu idą... Co? A, bo to idzie tak, okej. Tędy i tędy. I tutaj. A tutaj mamy to.
Co za jakieś dźwięk, dziwne dźwięki wydaje.
No.
A ja się przy tym zaczynam stresować. A ty?
Co?
Zaczynasz się przy tych dźwiękach stresować?
Nie.
Nie? A ja tak. No.
Nie co?
Czekaj, bo tu aż mamy na cztery, trzeba to trzeba doładować. To tak mega mocno. Tak.
Nie co?
I tak. No i tam nie damy rady. Teraz pyk i pyk i powinno. Dokładnie. I zadziałało. Więc łatwiutko. Jak zwykle. Tak. I gdzie my jesteśmy? Tu jakaś muzyczka sobie gra, spoko loko. Tu mamy kolejne kamery, więc sprawdźmy, o co tu biega. Tutaj też mamy interkom. A, bo tu mamy tych muszczków. To nie wiem, gdzie by ich zawołać. Tutaj?
Gregory! Are you there?
Przyjdą czy nie? Tak, idą. Okej. Czyli one gdzieś idą. Gdzieś, no właśnie. I ja nie wiem też do końca, gdzie one pójdą. A, tu nie mogę maski zakładać.
Co?
A czemu? Ej, to lipna sytuacja, bo ja nie wiem... Okej, one są tam. Ciekawe, czy to nas może zabić. Ale lepiej tego nie sprawdzać, czyli my sobie pójdziemy tędy. Ale jak? A, bo to trzeba wyłączyć, okej. I teraz już luźna guma. I którędy idzie kabel? Niech mi ktoś pokaże, podpowie. To nas nie może zabić, więc spoko. Tędy idzie kabel, idzie tam. A, czyli po prostu możemy przejść sobie tędy i wyjdzie na to samo. W sumie. Tylko pytanie... Ty, one, one mnie widzą w masce? Co jest grane? No za mną szły jakby. Tutaj też idzie jakiś. Ej, ten bałwan tu jest, dobra, idzie, idę. Daj mu machę. Czekajcie. Bo tutaj są... Tutaj są one. Mm, a tam idzie kolejny. Ten, więc mam nadzieję, że mnie nie zauważą. Tu jakieś drzwi były, zaraz tam też wejdziemy. Czyli musimy iść do kolejnej kamery i gdzieś indziej zwabić jednak. I wtedy ogarnąć sobie. Dobra, one są tu. To zwabmy je tutaj. Po prostu.
Gregory! Are you there?
I one powinny iść dokładnie. No najlepiej zwabić je chyba tu.
Gregory!
Będzie.
Are you there?
Dobra, wypadł stąd, chłopie. Mnie tu będziesz straszył, co ty kurcze. Ej, a tu myśmy byli? Przed chwilą chyba.
Co my tu mamy? Ja pierdół! Okej, to tego robota ciągle słyszę. Ej, możesz się odczepić? Ej, możecie się odczepić! Co jest grane? Fokus mają na mnie. Dobra, spokojnie, spokojnie. Obejdziemy sobie to na luzie. Zgubimy ich. Pójdziemy tutaj. Tylko one chyba tam dalej siedzą. A nie powinny już. Jak to działa? Jen, musisz. Czyli z maską czy bez, to nie ma znaczenia. No dalej tu są. Tu nie ma żadnych prezentów, nic, czasem, przypadkiem. I stąd chłopie, o. A, nie mogę zdjąć maski, super. Nie fajnie. No i nas zabili. Ale tutaj jeszcze też coś idzie. I czy to jest zrobione bez powodu? A, tutaj mamy, widzicie, do wyłączenia. No tak jakby znak. Nie wiem, jak w sumie na to mówić. Dobra, teraz zrobimy tak, że yy, przewołamy, przewołamy ich, nie wiem. Najlepiej tutaj.
Gregory! Are you there?
Okej, one poszły, mam nadzieję, że wszystkie. I teraz po prostu ciśniemy tam. Szybko to jakby zeskanujemy, czy tam zdeaktywujemy. I po problemie. Miejmy nadzieję. Okej, luźno. Pyk, mamy dwa na cztery już. Tu jest jakiś nieaktywny, tu możemy iść, ale bez maski. Tylko. Tu znowu nie mogę włączyć maski. Aha, bo tam jest ten przełącznik. Od tego.
A uważaj, bo są te.
Co?
Uważaj, bo są te. Nie.
Mhm.
Jak one się nazywają?
Nie wiem, <laughs> ogólnie ci powiem. Nie pamiętam ich nazwy. Tu mamy do wyłączenia. A, nie mogę wyłączyć. Karaluchy. Mogę przejść po prostu tędy, by było wiele łatwiej. Jakby to się otworzyło. A, mogę. No i fajnie. Tylko muszę to włączyć. Dobra, do samego końca i potem od dołu. I mamy otwarte przejście.
Dawaj teraz, dawaj. To u góry, to u góry.
Nie, czekaj, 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 luźno. Teraz do góry. Teraz w dół, do góry. No i wyszło.
One tam ciągle siedzą. Trzeba je stąd tutaj wykurzyć. Tam nie wchodzimy, bo tam będzie ten ziomeczek. Trzeba je stąd wziąć. Stąd wziąć najlepiej. Skoro one są tu, trzeba je przywołać tutaj.
Are you there?
Co, idą? Idą.
No.
Gregory! Are you there?
A one idą tędy, okej. Czyli one są teraz tutaj, tak? Nie, gdzie one są? Nawet nie wiem, gdzie one poszły. Szczerze mówiąc. Ale dobra, skoro ich tam nie ma, to po prostu... A, ten już mnie zauważył. Tak? Tak. To nie fajnie. Skoro tak się stało. Po prostu go zawołamy tutaj.
Gregory! Are you there? Gregory! Are you there?
Teraz pyt... O, teraz tutaj przyszły. Wszystkie?
Gregory! Are you there?
No chyba nie wszystkie. Tu nie mogę ruszać kamerą. A, dobra, już chyba teraz wszystkie przyszły. To teraz szybciutko.
One tu będą chyba.
Nie, tu ich już nie będzie.
Mhm.
Widzisz? Ale nie, no jakim cudem jest jeden ziomek? O kurde. No i zobacz, i te się tutaj wracają, o co tu biega? Nie wiem, o co tu chodzi. Poszły za mną wszystkie? Nie, chyba nie.
One chyba nie powinny cię gonić.
Kurde, teraz one są tam. Co mam zrobić? No biegnij! Ja cię kręcę! To jeszcze raz. Wszystkich tam zwabiamy. <clears throat> I wtedy ciśniemy. Bo tu znowu one są.
Gregory! Are you there?
Ha, czyli ja ich muszę najpierw tutaj zwabić. I potem tam.
Gregory! Are you there?
Są wszystkie?
Gregory!
No ale tu nadal jest ten jeden. Nie mam pojęcia, o co biega. Maska nam nic nie daje. A nie, nie ma go. Dobra, robimy to szybciutko. Dobra, w końcu się udało. No i gdzie jest to ostatnie? To jest dobre pytanie. Ale chyba wiem gdzie. Trzeba zdjąć maskę i pójść po prostu tędy. Aha, czyli, ale będziemy i tak musieli tych tutaj zwabić, nie? A, te się wyłączyły, okej, są zdeaktywowane, więc spoko. Teraz trzeba tylko tak zrobić, że... Tak, te są też wyłączone, spoko. Czyli one się nie ruszą. Ale jak te? No właśnie te się ruszają. I to jest dziwne. Bo tu nie użyję maski. Wezmę ich jakoś czy coś. O! Wziąłem ich. Ze sobą.
Teraz dawaj, tędy.
Teraz tędy, nie? O kurde. No to po mnie. No biegnij! Ja cię kręcę. Sprinta już nie miałem. Ale tu na pewno nic nie ma. Tak jeszcze luknę. Nie, tutaj nic nie ma. Aż dziwne to. Jeszcze do tego kibla się przejdę. Jest! Prezent! No to co ja, kurde.
Golden Fox.
Golden Foxy, no właśnie. Ej, dobra, nie bez powodu to otworzyłem. Moim zdaniem trzeba ich sfokusować. O! Co on tu robi? Wziąć tutaj. Tak właśnie jak teraz. Wtedy szybko sprintem pobiec. Bonnie Bowi. I sprawa będzie załatwiona, nie? Tylko że on dalej nie chce iść, zobacz, nie?
On rezygnuje w ogóle.
Czy chce? Nie, on idzie, o. O kurde, ej, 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 tak nie rób. A tu wyjdzie? Tu wyjdzie normalnie. Czyli tak trzeba będzie zrobić. I na sprincie teraz. Pyk, pyk, pyk.
Nie zużyj całego.
No, tak trzeba będzie zrobić. Albo tędy ich wziąć. Hmm, tylko co to będzie za różnica? No, tam już nie pójdę, bo tam jest ten ziomek. Jeden.
To będzie męczące ogólnie.
Dobra, bierzemy ich, fokusujemy znowu. Idą one czy nie?
Czemu one łażą tak tutaj do góry?
Nie wiem, co się zbugowały chyba. One na mnie reagują? Jo, jo, jo. No, co? No, co on tu robił?
Jumpscare, to jest.
Co jest grane? Co on tu robił? Go nie... On nie miał prawa tutaj być. No co za ciul?
Może lepiej.
Ty się nie budź nawet. A my tutaj mamy kamerę.
O, my się tak męczyliśmy.
No i teraz to ma sens.
Długo będziesz tak tą rękę trzymał?
Czekaj. One tu słyszą?
Are you there?
One idą do mnie teraz.
O nie, uciekaj.
Trzeba spierniczać. Spinkalać.
Ja tu będą, jak ty przyjdziesz.
Mam nadzieję, że wszystkie poszły od razu, nie? A ja myślałem, że tu nie ma kamer i że wiesz, trzeba kurde je brać ze sobą, jakoś tu omijać. Ale to by nie miało sensu, bo one by wracały i były ciągle za mną. Więc temu mi coś tu nie grało, nie? No ale jak widać, wszystko się wyjaśniło.
No wszystkie poszły.
Dobra, już tu nikogo nie ma. Nie wiem, czy one zaraz wrócą, czy nie. Więc szybko to robimy. Deaktywujemy to.
Dawaj, dawaj.
Mamy cztery na cztery, więc subcio.
Boże, teraz jak umrzesz, nie?
Znaczy ja i tak to muszę iść, nie? Żeby zdeaktywować tego, tego.
No tak, ale...
Ziomeczka.
Może teraz idź do kamery.
A nie, one się zdeaktywowały, dobra. Już mi nic nie zrobią. No przecież. Jeszcze tego tu wyłączamy.
Zejdź.
Teraz... Dobra.
Zdejmij maskę.
Teraz pytanie, czy ryzykować i iść tędy? To ryzykuję. Okej. Nic się nie zbugowało, jest wszystko dobrze. Eee, dobra, i teraz możemy już cisnąć tam i w końcu go wyłączyć.
Zobacz, żebyś coś nie wyskoczyło, nie?
Co?
Bo tu były te w toalecie w ogóle.
E, nie, już tutaj nic nie będzie, już wszystkich wyłączyłem już. Wiesz, zdeaktywowałem te kody i one się powyłączały, nie? Tak to działa. Nie. Co jest? Nie, FNAFa mi waliło, co? No i tak muszę tu przejść i teraz. Dobra, jest dobrze.
Co to było?
Jest git. Dobra, deaktywujemy to. Raz, dwa.
No Królik się ogarnia.
Wywaliło mi wcześniej grę, a teraz mi tu F P S-y spadają, więc no nieciekawie.
Do góry.
Eee, nie. Tu muszę...
Źle zrobiłeś.
Tu pojadę tędy.
Co ci się to dało?
A to jak zrobić? Czekaj, czekaj, czekaj. Co?
A dobra, ja wiem.
A, tak. Dobra.
Zdejmij maskę chyba.
No słyszę tego downa. Gdzieś tu jest. Gdzieś tam był. I co mi? I co mi to dało?
Nie.
Coś się stało?
A Foxy ten.
Bo nie do końca wiem. No zda... A! Tu się otworzyło.
A, dobra.
Ej! Tu nas nigdy nie było! To jest ciekawe. Ej, i tu jest stacja do ładowania.
No dla Freddy'ego.
Co jest? Tu jest Bonnie w ogóle, nie? Bo to jest Bonniego scena jakby.
A.
Aha, zbugowałem się. Dobra. Dobra, tak też szybko nie będę tego robił, bo znowu wali gierę. Bonnie, ty normalnie jest jego sala! A tu Freddy.
No. Ale wcześniej nie widzieliśmy jej w Security Breach.
Bo w Security Breach nie było, czy nie, nie mogliśmy tu nawet wejść. Dobra robota. Vent jest połączony z Fazer Blast.
Look, no more vents. Every single time I get in one, it breaks or something jumps out at me.
Za każdym razem coś na mnie wyskakuje.
Never mind. I'll use the vent.
O Boże.
Nieważne, użyję tego ventu. A nie mogę tu wejść jakoś? No to nie wygląda za ciekawie, no ale dobra. What the f... Co jest?
Ale to fajnie wygląda.
Ale no fajnie, to jak Matrix mówię. Gdzie my lecimy, ty? Jestem na kucakach.
No.
Jakieś głosy też są.
Jakby jakiegoś animatronika. S D?
I ta morda tu była. Co to jest?
Nie wiem, ale mnie zastanawia ten went.
Co?
Ten went tak nagle w dół idzie, czy co?
No właśnie, to jest ciekawe. Ale... Co?
Co ty masz z nim?
Tu jest jakiś miecz to jakby rozwalony?
Ty zdjąłeś maskę sam, czy?
Sam, sam. Ej, i, i co mam zrobić?
A dobra, a weź załóż. Załóż. Jeszcze raz. Coś z tym mieczem chyba.
No właśnie, nie da się, bo ja nie chcę nic przegapić, bo to jest coś fajnego.
A weź do tego wentu.
Ej, a to czasem nie jest klitka, gdzie tutaj z Veni walczyliśmy? Ale chyba nie.
Gdzie deaktywowaliśmy te wszystkie roboty i tak dalej. Możliwe. A bez kitu! I to jest ta maszyna, na której graliśmy tą ostatnią giereczkę. Jest jakiś miecz w nią wbity. A tutaj...
Zdejmij maskę.
Ej, bo nie mogę maski zdjąć. Aha, i to tyle.
Może musisz iść wentem. No. Musisz iść wentem.
Tylko czekaj. Nie. Znowu wali grę. A nie, jednak nie.
Dobra.
Ja, wo ja wolę sobie tu w masce iść, nie? Bo to jest ciekawe, kurde. Gdzie nas wywaliło?
A mi się wydaje, że ten królik nie powinien się chyba pojawić w evencie.
Co?
Ten królik chyba nie powinien się pojawić w evencie.
Nie, w wencie nie, bez przesady, kurde. By się już pojawił, wiesz?
Nie. Przy jego łeb się pojawił już.
Ta. Takie no hello. Czekaj, wyłączmy maskę.
Wygląda to.
A, okej, czyli went jest taki sam ciągle. Dokładnie, jesteśmy tutaj.
Ugh, I bet those security nodes are all the way down there.
O nie!
Tutaj był ten, taka jakby wojna na lasery z botami.
A to był Gregor. O ja nie.
Co jest? To widzisz?
No.
Watch your head. Uważaj na głowę. Co jest grane i gdzie my jesteśmy w ogóle?
Gra jakaś muzyczka? Czy mi się wydaje?
Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeżeli nie, to zapraszam do innych moich filmów. Subskrybujcie, like, komentuj... Kom- <laughs> subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Ja się z wami żegnam. No i czy uratujemy Gregory'ego już w następnym odcinku? To się okaże. Dzisiaj ze mną była?
Zuja.
Gościnnie. Więc na razie, cześć! Siemanko, yo!